Cześć, witaj na moim jogowym kanale, z tej strony Mary Kate i zapraszam na dzisiejszą 15-20 minutową praktykę dla otwarcia naszej klatki piersiowej, otwarcia naszego serca. Wiem, że to jest jeden z Waszych ulubionych rodzajów praktyki. Ja mam tak samo, te praktyki zostawiają nas z takim poczuciem lekkości, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj w tym krótkim czasie uda nam się właśnie to wydobyć i z ciała, i z głowy przez pracę z oddechem. Zapraszam Cię na matę, usiądź sobie wygodnie, a kiedy już usiądziesz, to odłożymy się do pozycji dziecka, w której zaczniemy dzisiejszą praktykę, rozkładając kolana na krawędzie maty. Chcemy, żeby klatka łagodnie opadła między uda, sięgamy dłońmi daleko do przodu. Możesz oprzeć czoło na matę, jeżeli dosięgasz. Weźmiemy sobie tutaj kilka głębszych oddechów. I dzisiaj w rytm tych oddechów chcemy delikatnie pokołysać głową na boki, masując przy tym miękko czoło o matę. Jeżeli chcesz sobie jakąś dodatkową warstwę, jakiś kocyk podłożyć pod czoło, to śmiało. Chcemy wytworzyć takie przyjemne ciśnienie, które rozmasuje nam głowę, rozmasuje czoło. I tak w rytm oddechu delikatnie kołyszemy. Raz na prawo, raz na lewo. Weź jeszcze dwa głębokie oddechy, przyciskając skronie, czoło do maty, przetaczając się z jednej na drugą stronę. No i spotkamy się teraz w centrum. Powoli zostając nisko, przenosimy się do przodu i odkładamy się na brzuchu z przodu maty. Dłonie wędrują na boki maty i wypychając się z dłoni, rolujemy się kręg po kręgu do góry, łopatki ciągną za nimi, podnosi się szyja, na końcu podnosimy wzrok i falą, prostym kręgosłupem odkładamy się daleko do przodu. I fala do góry, wdech i wydech. I jeszcze kilka razy sobie tak pofalujemy górnym odcinkiem kręgosłupa, mocno ciągnąc łopatkami do góry, z wydechem starając się odłożyć brzuch jeszcze dalej. I góra, wdech, nie musimy doprostowywać łokci do końca. Wydech na dół. Góra, wdech.
I wydech. Ok. Przyciągamy dłonie do żeber, odstawiamy palce stóp na matę i przez klęk podparty przenosimy się prosto do psa z głową na dół. Możesz zatrzymać zgięte kolana, delikatnie wypchnij się z dłoni, doprostuj plecy, wydłuż kręgosłup. Rotujemy pośladki do sufitu. Głęboki wdech i wydech w pozycji przyciągamy pięty na matę. Rozkładamy teraz stopy na zewnętrzne krawędzi maty, szerokość w takim szerokim psie i podchodzimy sobie jeden krok bliżej dłońmi. Przenosimy ciężar ciała na prawą dłoń i lewą ręką sięgamy po zewnętrzną krawędź prawej kostki. <laughs> Dokładnie. Miękko przyciągając się do tej nogi, staramy się odkręcić tułów i klatkę tak, żeby móc spojrzeć na sufit pod tym prawym ramieniem. Jeżeli potrzebujesz, to zginamy sobie lewą nogę. Staramy się przekręcić, zrotować w osi tułowia. Cały czas aktywnie się wypychamy z prawej ręki na macie. Weź tu jeszcze jeden wdech. I wydech. Lewa dłoń wraca na matę. I zmieniamy stronę. Prawa ręka łapie za lewą kostkę i przyciągając się do nogi rotujemy klatkę. Staramy się skierować wzrok na sufit pod lewym ramieniem. Super. Pamiętaj o opcji, jeżeli potrzebujesz zgiąć jakieś kolano, to spróbuj, żeby to było prawe. Jeszcze jeden oddech tu. I powoli puszczamy skręt, wracamy dłońmi na matę. I teraz miękko odkładamy kolana razem. Łączymy pięty i siadamy pośladkami. Zatoczymy sobie trzy duże okręgi ramionami do tyłu dla rozluźnienia. Łączymy ten ruch z oddechem. Wdech, ramiona do góry i wydech. Góra, wdech i wydech. Ok. Powoli kierujemy prawą dłoń z tyłu za pośladki. I teraz korzystając z takiego zamachu lewej dłoni będziemy podnosić biodra do góry. Ciągniemy nimi do przodu i lewa dłoń sięga z tyłu za głowę. Przeciągamy się w pozycji. Z wydechem wracamy i ta lewa dłoń odkłada się prosto za pośladki, a prawa robi zamach do tyłu, podnosimy biodra. Jakbyśmy chcieli narysować takiego X-a przed sobą, jeszcze dwa razy na każdą stronę. Wdech, biodra wysoko. I wydech, odkładamy pośladki, zmieniamy stronę. Wdech I wydech dół. Góra wdech. I wydech miękko. Ostatni raz otwieramy klatkę i biodra, wdech. I wydech, wracamy. Łapiemy teraz głowę obiema dłońmi, łączymy jej, przyciągamy do dołu. Chcemy zbliżyć brodę do mostka, pozwalamy się plecom zaokrąglić. Klatka się zapada. I tutaj znowu na moment delikatnie kołyszemy szyją, głową na prawo i na lewo. Powoli, cały czas delikatnie napierając dłońmi na głowę, zaczynamy prostować plecy, rolować się do góry, kręg po kręgu. Otwieramy klatkę. Wypychamy ją teraz delikatnie do przodu, ciągnąc łokciami do tyłu. I powoli wypuszczamy dłonie. Odkładamy je z przodu na macie, palce stóp. I wracamy do psa z głową na dół, wypchnięcie z dłoni. Z wdechem prawa noga do góry, otwieramy biodro. Sięgamy stopą jak najwyżej. Aktywnie przyciągamy lewą piętę do maty, dłonie z przodu przyklejone. Jeżeli chcemy, zginamy kolano, przyciągamy piętę do pośladka. I jeszcze jeden oddech tu. I z kolejnym oddechem przyciągamy kolano do klatki. Odstawiamy stopę między dłonie i kładziemy lewe kolano. Podnosimy się do wykroku. Weźmiemy tutaj kilka oddechów. Z wdechem sięgamy dłońmi do góry i z wydechem, trzymając mocny brzuch i kontrolowanie, opuszczamy biodra niżej, nie zapadając się w biodrach i nie wypuszczając klatki do przodu. Zostajemy w kontroli i w brzuchu, i w klatce, i w biodrach. Góra wdech i wydech na dół. Wdech góra, wydech na dół, jak łokcie ciągną na dół, klatka się otwiera do przodu. Góra wdech i wydech, łokcie ciągną do tyłu jak skrzydła, klatka otwarta. Góra wdech i wydech. I jeszcze raz góra wdech i wydech. Powoli odkładamy dłonie na matę. Podnosimy lewą nogę do góry i próbujemy wysłać prawą nogę z powrotem do trzynogiego psa, wysoko do sufitu. Powoli przyciągamy kolano do klatki z powrotem i prostujemy teraz prawą nogę po skosie na lewą stronę. Odkręcamy klatkę do góry, sięgamy lewą dłonią za głowę. Jesteśmy w pozycji upadłego trójkąta, przewróconego trójkąta. Mocno otwarcie klatki i mocno biodra ciągną do góry. Głęboki wdech Z wydechem odkładamy lewą dłoń, przyciągamy prawe kolano i odstawiamy je miękko na matę. Pies głową na dół. Przeciągamy się w pozycji. I lewa noga do góry z wdechem, otwarte biodro, sięgamy stopą maksymalnie do góry i jeszcze mocniej wypychamy się z dłoni. Opcja zgiętego kolana, pięta do pośladka, pomaga jeszcze mocniej zrotować biodro. I zaczynamy przyciągać kolano do klatki. Przenosimy się naprzód maty, stopa między dłonie. Miękko odkładamy kolano z tyłu i podnosimy się do wykroku. Sięgamy dłońmi do góry, wdech, podnosimy biodra. Wydech, otwieramy klatkę, zjeżdżamy biodrami niżej. Trzymamy mocny brzuch, chronimy dół pleców. Góra, wdech i wydech. Góra, wdech i wydech. Otwarta klatka. Góra, wdech i wydech. Łokcie ci jakby się chciały spotkać z tyłu. Góra, wdech. Wydech na dół. Ostatni raz. Góra, wdech i wydech. Odkładamy dłonie na matę. Podnosimy prawą nogę do góry i wysyłamy lewą nogę do trzynogiego psa wysoko w kierunku sufitu. Kolano wraca do klatki i prostujemy lewą nogę na prawą stronę. Otwieramy klatkę, sięgamy daleko prawą dłonią. Przewrócony trójkąt. 3 głębokie oddechy w pozycji, cały czas mocno wypychając się z lewej dłoni na macie. Wracamy dłonią na matę, lewe kolano do klatki i odstawiamy je pies głową na dół. Przeciągamy się w pozycji, dociągamy pięty do maty, głowa luz. Głęboki oddech. I powoli odkładamy kolana, siadamy na pięty, wracamy do siadu. I miękko teraz podnosimy się na kolana. Zatrzymujemy je na szerokość bioder. Odkładamy dłonie na dole pleców, palce są skierowane do maty. I wypychamy biodra do przodu, otwieramy klatkę, zostajemy na 5 głębokich oddechów w pozycji wielbłąda. Klatka wyciąga się wysoko do góry. Jeżeli chcesz, możesz opuścić głowę, otworzyć gardło. Jeszcze 3 oddechy tu.
Powoli wracamy do pionu. Mocny brzuch pomaga nam wrócić do pozycji. Otwieramy dłonie na boki na wysokości klatki piersiowej. Kilka razy skręcamy się na prawo i na lewo, żeby zniwelować napięcie w dole pleców. Głęboko oddychamy. I teraz odkładamy dłonie z przodu i wracamy do leżenia na brzuchu. Kładziemy zgiętą prawą dłoń po boku w takiej pozycji kaktusa i miękko przetaczamy się na prawy bok. Pomagamy sobie lewą dłonią, wypychając się z maty i zostaniemy sobie na moment w skręcie. Jeżeli chcesz, kładziemy jeszcze lewą stopę za pośladki. To pomaga tak umocnić jeszcze ten skręt i jeszcze przykleić ramię, otworzyć klatkę na macie. 3 głębokie oddechy tu. Przetaczamy się z powrotem do centrum. Płynnie zmieniamy stronę. Zgięta lewa ręka na bok. Wypychamy się z prawej, przenosimy się na bok tułowia. Jeżeli chcemy, to stawiamy stopę za pośladki. Czujemy, jak otwiera się ramię, otwiera się bark po lewej stronie. Oddychamy do tego miejsca. Jeszcze jeden oddech tu. I wracamy na brzuch. Przyciągamy dłonie do żeber i wypychamy się z dłoni. Siadamy wygodnie na piętach. Znowu zrolujemy sobie ramiona do tyłu z wdechem. Wydech, ściągamy je na dół. I jeszcze na moment wejdziemy sobie do takiego rozciągnięcia palców stóp. Jeżeli jest to możliwe, to odkładamy pośladki na palce odłożone na matę. Jeżeli to jest zbyt mocne, to podnosimy się na kolana tak jak poprzednio i tym razem palce są wbite w matę i może próbujemy delikatnie to napięcie, ten ciężar ciała na nie nakładać. Jeżeli jest ok, palce nie bolą, zostajemy tutaj, pośladki na piętach, łączymy sobie dłonie, możemy je odłożyć na uda. Chcemy tutaj zostać na 10 głębokich oddechów takiej medytacji, medytacji serca. Stąd propozycja, żeby dłonie były połączone na mostku. Chcemy wsłuchać się w swój oddech, poczuć otwarcie w klatce piersiowej. Ciało jest skupione na pracy, która dzieje się w stopach blisko maty, a my próbujemy skierować myśli do serca.
Oddychamy pełną piersią, całą klatką. Łączymy się z dobrocią, z taką czułością do innych, do siebie samego, która wypływa z naszego otwartego serca. Zatapiamy się w tej emocji. Pozwalamy sobie na to, że jest to czasami trudne do znalezienia, do okazania, zwłaszcza sobie. I kiedy nasze ciało ciężko pracuje, czujemy już drętwienie w stopach, to staramy się jeszcze wysłać trochę tej miłości z otwartej klatki do całego ciała, aż po czubki palców stóp. Jeszcze 3 oddechy tu. I powolutku odkładamy dłonie z przodu, wypuszczamy palce i miękko stukamy nimi o matę. Rozluźniamy napięcie i znajdujemy sobie teraz wygodną pozycję siedzącą. Możesz złapać palce do rąk, troszeczkę je rozmasować. Wziąć głębszy wdech i wydech. Połączymy sobie jeszcze dłonie na moment w centrum, zamkniemy oczy. Weźmiemy kilka oddechów do otwartej klatki piersiowej. Podziękujemy sobie za tą praktykę, która nie tylko fizycznie świetnie na nas działa, otwiera klatkę, pomaga nam w poprawnej postawie prostej, ale też dociera głęboko do naszej czakry serca, wypuszcza wiele emocji, wiele dobroci, wiele współczucia, takiego współodczuwania ze sobą, z innymi. No i zostajemy na chwilę z całym tym workiem emocji. Dajemy sobie moment, żeby się zastanowić, co one dla nas znaczą, jak się w nich odnajdujemy. I dzisiaj zakończymy sobie praktykę takim sformułowaniem, które jest utożsamiane też z gestem Namaste, z Anjali Mudrą. Światłość we mnie kłania się światłości w tobie.
Namaste. Pięknie dziękuję za wspólną praktykę dla otwarcia naszych serc i naszej klatki piersiowej. Życzę Ci cudownego dnia i mam nadzieję, że do zobaczenia już wkrótce na kanale Mary Kate.